Masz skórę naczyniową? Te pięć zasad to must have, żeby Twoja skóra wyglądała spokojnie i zdrowo. Numer jeden. Pokochaj witaminę C i dziką różę. To duet, który wzmacnia, uszczelnia naczynka i rozświetla cerę. Dwa. Bogate konsystencje. Skóra naczyniowa kocha bogate, odżywcze kremy i olejanki, które działają jak kołderka ochronna. Numer trzy. Delikatne mycie twarzy. Zero agresji, zero tarcia, tylko naturalne, łagodne formuły, które nie zaburzają bariery hydrolipidowej. Numer cztery. Peeling kawitacyjny. Delikatnie złuszcza, nie podrażnia, nie rozszerza naczynek i stopniowo wzmacnia Twoją skórę. Numer pięć. Dodaj rytuały, na przykład akupunktura twarzy. To naturalny sposób na wzmocnienie skóry od środka, pobudzenie mikrokrążenia i zachowanie młodości. A jeśli chcesz dla Twojej skóry czegoś ekstra, postaw na olejankę dziką. Olejanka dzika to bomba witaminy C, kilka ekstraktów z dzikiej róży, bogata konsystencja i codzienne wzmocnienie. Setki naszych klientek podkreślają działanie łagodzące, dodające blasku i wzmacniające. To idealny finał pielęgnacji, który naprawdę działa.